Ostatnio będąc w Niemczech dowiedziałem się, że tablica rejestracyjna indywidualna kosztuje u Niemca około trzydzieści czterdzieści euro. Jak ja się o tym dowiedziałem, to po prostu nie mogłem uwierzyć, dlaczego w Polsce kosztuje to tysiąc złotych. Ale popatrzcie, tablica jaka, jak taka indywidu-, indywidualna, to po pierwsze w Niemczech jest o tyle lepsze to, że na początku jest miasto, musi być miasto, potem muszą być inicjały, jak, no, znaczy potem mo-, może być co chce, znaczy się. Tutaj są akurat im-, i-, inicjały, przepraszam. Yy, imię, nazwisko, rocznik i miasto. I tak jak mówię, taka tablica kosztuje u Niemca około trzydzieści euro. To dlaczego w Polsce za tablicę, gdzie po pierwsze jest ona gorzej oznakowana, bo na, na początku musi być tak, ym, litera od, y, województwa, czyli na przykład Kraków to K, potem musi być licz-, cyfra, bo inaczej nie dasz rady, a dopiero później może być, masz kilka literek do swojego, do swojego, do wyboru, ale też nie wszystko może przechodzić. Chociaż czasami fajnie daje radę, na przykład jak te dwa tutaj przykłady Wam pokazuję, czasami da radę fajnie tą tablicę zrobić. Ale do meritum, no to jak, ja tylko odbieram to tak, że Polak Polaka okrada, no bo jak taka tablica w Polsce, gdzie Polska to jest uboższy kraj niż Niemcy, trzeba dać za taką tablicę tysiąc złotych aż. Na motocykl, y, trzeba chyba dać pół tysiąca złotych, a na samochód trzeba dać aż tysiąc polskich złotych. To zobaczcie, jaka jest dysproporcja. trzydzieści euro, no to ile to jest na zł-, na złote? Sobie sami przeliczcie. A tysiąc złotych, no ogromna rozbieżność. Dlaczego tak jest? Napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, żeby to się jak najbardziej rozniosło. Zostawcie suba z dzwonkiem.